Witajcie na kanale. Przed Wami płyta główna MSI MAG Z390 TOMAHAWK. Płyta jest nowa. Już wylądowała w serwisie. Pewnie jesteście ciekawi, co z nią się stało. No to spójrzcie. Płyta już wyciągnięta. Nie wiem, chyba nie była w ogóle montowana. Chociaż z tego co kojarzę, powinna mieć tutaj folię, ale nie jestem pewien. Co się z nią stało? Oczywiście mamy uszkodzony socket. Tak, po raz kolejny będziemy wymieniać socket. Już Wam pokazuję z bliska, co się stało z socketem. Mamy nasz uszkodzony socket. Spójrzcie, w tym miejscu są wyrwane dwa piny. Nie wiem, czy to będzie widać pod tym kątem, ale myślę, że na pewno jest to widoczne. Nie wiem, jak to się stało, nie pytałem klienta, więc nie powiem Wam. Więc w dzisiejszym filmiku właśnie wymiana tego socketu. Oczywiście przed wymianą musimy pozbyć się wszystkich metalowych rzeczy z płyty. Wyjdzie sam backplate. Mamy go. Musimy zdjąć radiatory z sekcji zasilania, PCH, no i dysku na M2. Musimy to wyjąć ze względu na to, że podczas grzania niestety te metalowe elementy po prostu będą nam odbierać ciepło. No, spójrzcie, nieużywany termopad. Tutaj z tego co widzę jest radiator przymocowany na kołkach, ale tu już mamy lepiej sekcję zrobioną. Mamy ją na śrubach, więc bardzo fajnie zrobione. Maskownicę też wykręcamy. Nie wiem, czy to maskownica, czy to tutaj nam wyjdzie samo. Ok. Radiatorki zdjęte. Termopady świeżutkie. Zostawiamy, nie ruszamy. Nie ma potrzeby wymieniania. No i co? To nam wyjdzie, czy nie wyjdzie to nam? Co?
Tutaj mamy jeszcze dwie śrubki. A i tutaj mamy. A nie, czekajcie, wyszło. Chyba wychodzi. Mamy to. Piaskownica wyciągnięta. Zostało nam chłodzenie PCH. Spróbujemy to zrobić malutkimi szczypczykami, ale nie jestem pewien, czy to tak wyjdzie. Dobra. Jeden. Drugi mamy tutaj. Tada. Już na mostku mamy termopastę. Prawidłowo. Tak, żeby się jeszcze upewnię. Tak, twarda. Chociaż wiecie co, nie wiem, co to jest. Czy wygląda jak termopasta. Dobra, mamy płytę przygotowaną. To co? Lecimy na stację. Płyta przygotowana, jest sztywno. Teraz zostało nałożyć topnika. Topnika nie żałuję. Dobra. To ja uruchamiam maszynę, no i czekamy. Płyta na razie będzie się grzała od dołu tylko. Później dołączymy górę. No w takim razie chyba widzimy się przy zdejmowaniu tego socketu. Jak słyszycie, socket już jest prawie że gotowy, usmażony. Powinien nam ładnie wyjść. Dobra, mamy to. Stację wyłączamy. Pady z tego co widzę wszystkie są ładnie. Teraz co? Poczekam, aż delikatnie płyta ostygnie. Przyniosę ją sobie pod mikroskop i dopiero wtedy oczyszczę pola. Dlatego właśnie nie czyszczę tutaj przy stacji od razu. Fakt, jest to wygodniejsze, ale no, nie mam tutaj sprzętu przy stacji. Mam to wszystko przy mikroskopie, więc widzimy się na czyszczeniu tego. No to czas na czyszczenie. Z resztek starej cyny możemy nałożyć sporo topnika.
Nowa cyna i nasz Quick nowy, nie? W końcu użyjemy. Wcześniej używałem do tego trochę starszej tej stacji, ale ładnie idzie. Muszę wam powiedzieć. Tu już widzicie, trochę za dużo tego jest, to za dużo cyny, więc można ją usunąć. Dobra. Mamy to. Teraz plecionka. Trzeba ładnie oczyścić te wszystkie pola. Dobra. Jeszcze poprawimy raz, żeby to ładnie wyglądało. Ok. Jak widzicie, pady są ładnie wyczyszczone. Teraz tylko trzeba pozbyć się topnika i to ładnie oczyścić. Użyję do tego zwykłego ręczniczka, alkoholu. Alkoholu też nie żałujemy. Wszystko ładnie wyparuje.
Dobra, płytę mamy przygotowaną. Jak widzicie, pady ładnie oczyszczone. Już Wam pokazuję, mam nowy socket. Jest i on zakulkowany. Dobra, zostało nałożyć cynę, nałożyć nowy socket, ładnie wypozycjonować układ. Ale to już widzimy się na maszynie. Topnik mamy nałożony. Nasz nowy socket. Tutaj jest taka kropeczka, jak widzicie. Tu mamy ścięcie. Dobra. Maszyna poszła w ruch, czekamy w takim razie. Dobra, nasz socket już gotowy praktycznie. Jeszcze tylko chwilkę poczekamy. Dobra, mamy to zrobione. Teraz płyta będzie sobie stygła. Jak ostygnie, to wyczyszczę resztki topnika i co? Będziemy widzieć się na testach pewnie, nie? To do później. Płyta już uzbrojona, wszystkie chłodzenia. Na testy jakiś tam procesor Pentium i pamięć w singlu na razie. Dobra, uruchamiamy. Kręci się, kręci. Tu mamy wyświetlacz kodu błędów. Dobra, jakiś mamy reset. Zobaczymy. Ważniejsze, żeby obraz był. Dobra, chyba to mamy. Zobaczcie. Intel Pentium Gold. Wejdziemy dalej do BIOSu. Dobra, mamy wszystko. Dobra, w takim razie mi zostało jeszcze potestować płytę, zobaczyć, czy reszta banków pamięci będzie działała. No, tak jak widzieliście, udało się wymienić socket, płyta wstała, działa. Dobra, to do następnego. Na razie.